Dzień dobry. Dzisiejszy temat to oko. Oko to najważniejszy z narządów zmysłu. Dzięki oku możemy widzieć różne przedmioty, możemy widzieć cały otaczający nas świat. Oko ma kształt piłeczki, takie jak piłeczka od ping-ponga, tylko że jest mniejsze. Nie widzimy tego kształtu, ponieważ oko umieszczone jest w oczodole. Oczodół to takie zagłębienie w czaszce, w którym właśnie jest nasze oko. Oczodół chroni nasze oko przed urazami, na przykład przed uderzeniem. Tutaj mamy kość czołową, tutaj kość skroniową, tutaj jest kość policzkowa, a tu kość nosowa. I właśnie te kości nas chronią przed urazem oka. Kiedy ktoś na przykład nas uderzy w oko, to wtedy jego pięść zatrzymuje się na tych kościach. Teraz zobaczmy dalej, jak wygląda oko z zewnątrz. Zobaczcie, oko w środku ma taką czarną kuleczkę, to jest źrenica. Dookoła tej kuleczki jest tęczówka. Może mieć ona różne kolory, niebieski, brązowy albo zielony. Ta biała część oka to rogówka. Tutaj w kąciku oka mamy kanalik łzowy. Łzy są bardzo ważne dla naszego oka, ponieważ nawilżają je. Oko pokrywa górna i dolna powieka. Kiedy mrugamy, rozprowadzamy łzy na naszym oku. Na powiekach są rzęsy, na górnej i na dolnej. Rzęsy chronią nasze oko przed zanieczyszczeniami, na przykład jakimiś pyłkami. Wy też możecie stanąć sobie przed lustrem i zobaczyć wasze oko i sprawdzić, jakie ma elementy. Teraz zobaczymy, jak nasze oko wygląda w środku, w oczodole. Powiem Wam o najważniejszych częściach oka. Tutaj to czarne to źrenica. Dookoła niej, zaznaczone na zielono, jest tęczówka. Zaraz za źrenicą jest soczewka. Tutaj na czerwono zaznaczyłam siatkówkę. Tutaj nerw wzrokowy. Również zaznaczyłam rzęsy na górnej i na dolnej powiece. Teraz podpiszę te najważniejsze elementy oka. To jest źrenica, tu jest tęczówka, tutaj jest soczewka, tu jest siatkówka, A tutaj na niebiesko nerw wzrokowy. Jeszcze raz. Źrenica, tęczówka, soczewka, siatkówka i nerw wzrokowy. Teraz opowiem, jak to jest, że widzimy różne przedmioty. Na przykład, że widzimy drzewo. Światło słoneczne, które pada na drzewo, odbija się od tego drzewa i trafia do naszego oka przez źrenicę. Później soczewka skupia to światło i to światło dalej przekazuje na siatkówkę. Na siatkówce tworzy się obraz tego przedmiotu. Ciekawe jest, że ten obraz na siatkówce jest odwrócony, jest do góry nogami. Później ten obraz jest przekazywany nerwem wzrokowym do naszego mózgu. I w mózgu ten obraz jest analizowany i jest odwracany, tak żeby nie był do góry nogami. Właśnie w ten sposób widzi nasze oko. Dzięki temu możemy zapamiętywać różne obrazy, możemy je analizować i możemy wyciągać wnioski. Teraz pójdę do kuchni, założę na oczy opaskę i będę robiła kanapkę. Teraz będę robiła kanapkę z serem i pomidorem, serem żółtym i pomidorem. Tu mam lodówkę. Zobaczymy, czy mi się w ogóle uda ją zrobić. Nic nie widzę. Muszę pomagać sobie rękami i szukam właśnie masła. To chyba nie jest masło. To są jajka chyba. To jest dosyć trudne, bo masło zawsze było tam na górze, na półce, ale ktoś mi chyba to przestawił. Dobra, poszukam sera. To nie jest ser, to jest szynka. Nie no. To jest jakiś ser. Masło potrzebuję.
Ale to nie ten.
Ale Kinga, no przecież chcę coś zrobić. To nie jest takie proste, bo Kinga mi schowała gdzieś indziej ser, żeby było mi trudniej.
I gdzieś indziej masło.
I gdzieś indziej masło. Ale ja go nie znajdę teraz chyba.
No.
O tu?
Mm-mm. Nie.
A to co to? Nie, zaczekaj.
Serek wiejski.
Ale nie podpowiadaj, Kinga. Nie chcę wyrzucić jajek na podłogę, bo to nie byłoby fajne.
Może tutaj. Wzięłam jakieś masło. Co prawda jest ono jakiś ser. Dobra. Spróbujemy zrobić kanapkę. Tu powinna być deska i chleb, ale nie ma. Szukam chleba. Tu są gruszki chyba. Może tutaj jest przedstawiony chleb. Nie, tu jest toster. Kinga zrobiła bałagan i ja teraz nie mogę zrobić kanapki. O Jezu. Powinnam wziąć talerz. Mam talerz. Dobrze, mam talerz, mam masło i mam ser żółty. Ale nie mogę znaleźć chleba, a bez chleba to raczej nie zrobię kanapki. Tu są płatki. O, sól mi się przyda. Boże, no gdzie jest ten chleb? To nie jest śmieszne, nie mogę znaleźć. Gdzie jest chleb? No, tylko nie podpowiem.
Nie podpowiadam.
Może tutaj. Co to jest? To nie jest chleb. Chyba. Może w szufladzie? O, tu mam deskę. Do krojenia. Tu jest czajnik. O, znalazłam chleb. Mam deskę. Jakiś nóż by mi się przydał. Tu były noże kiedyś. Nie wiem, jakiś... To są noże. No mnie pokroję.
No. No raczej.
O Jezu. Może tu jest nóż. Nie no. Nie mogę znaleźć noża. Wezmę jakimś innym. Spróbuję. O, może tym się uda zrobić. Teraz będę kroić.
Co? <laughs> Nie, nie. <laughs> To nie jest kromka. Spróbuję jeszcze raz.
Grubszą. <laughs> No nie aż taką, cały chleb zmarnujesz.
<laughs> Cicho bądź. To sama zrób z zamkniętymi oczami.
A bardzo chętnie. Boże.
O!
Cały chleb.
<laughs> Tu jest chyba tak ten chleb. Dobra.
Tak.
Masło.
A jeszcze pomidora nie masz.
Trudno. Przepraszam. Potrzebuję nóż do masła. To nie był nóż.
Lubię to.
O! <laughs> To będzie straszna kanapka.
Tak. Boże.
To nie jest śmieszne chyba.
Jest.
Czekaj, ser. Tylko że ten ser, słuchajcie, ma taką osłonkę tutaj, której się nie je.
Tak, dlatego ci chciałam, dlatego ci inny wzięłam.
Więc ja nie wiem jak.
Inny.
Trzeba to odkroić.
Jezus Maria, ile ty tego odkrajasz? Cały.
Gdzie ta kanapka? O!
Jeszcze pomidor.
Nie, już chyba bez, bo to za długo trwa, Kinga.
Nie. Z pomidorem.
No miał być pomidor, ale ja nie wiem, gdzie jest pomidor.
No jest... Nie powiem gdzie. <laughs> Przywróć.
O, znalazłam, czekaj.
Masz! Masz pomidora, brawo!
Umyję szybko.
Masz.
Gdzie jest ścierka?
Tam gdzie zawsze.
Niemożliwe, czekaj. Gdzie jest nóż?
Jezu, jaki duży kawałek. Okej.
<laughs>
Jezus!
Dobra, słuchajcie. Przepraszam. Chcę zobaczyć moje dzieło. <laughs> Czekaj. Zrobiłam kanapkę. Czekaj. O.
To jest moja kanapka. Jest strasznie gruba.
Mama!
Taka kanapka wyszła. Tak? Nie, nie jest najpiękniejsza, ale jakoś dałam radę.
Ja nie zjem jej.
Dobra. Dobrze, słuchajcie, było trochę śmiesznie. Kanapka mi się w miarę udała, ale wyszła taka trochę no, niezbyt ładna. Robię lepsze kanapki. Wy też możecie spróbować w domu zrobić coś prostego z zamkniętymi oczami i zobaczycie, jak ważny jest zmysł wzroku. Teraz na koniec powiem o tym, jak dbać o oczy. Po pierwsze, kiedy jest lato i świeci mocne słońce, to musimy zakładać okulary przeciwsłoneczne z filtrem, ponieważ mocne światło słoneczne uszkadza nasz wzrok. Poza tym wiem, że na pewno lubicie korzystać z komputera, z telefonu, z tableta i nie powinniśmy tego robić zbyt długo w ciągu dnia, ponieważ światło z komputera, z tableta albo z telefonu uszkadza nasz wzrok. I na koniec powiem jeszcze, co trzeba zrobić, kiedy wpadnie nam coś do oka. Kiedy wpadnie nam coś do oka, powinniśmy przemyć oko wodą. Powinniśmy też dać łzom wyciekać z naszego oka, bo wtedy one oczyszczają nasze oko. Jeżeli nie udaje Wam się wypłukać czegoś z oka, to poproście o pomoc rodziców. Dzisiaj to tyle. Na następnych zajęciach będziemy mówić o nosie i o języku.